Siemanko, z tej strony RaDzio i dzisiaj wam pokażę, jak mieć fajną płynność w filmikach. Dobra, wchodzimy w mysz. Jakby co, moja myszka ma osiemset D P I. Mam ustawione w Windows jedenaście na jedenaście, czyli sto procent. Dobrze. Yy, teraz pokażę wam w Minecrafcie. W Minecrafcie to mam yy, Yawn, czyli najmniej jak się da. Yawn mi to pasuje, fajnie jest. To wszystko, tutaj macie jeszcze moje bindy na sprinta. Teraz pokażę wam jeszcze Fraps. We Frapsie tak to wygląda wszystko i nagrywam w stu dwudziestu F P S-ach. Pamiętajcie, im więcej F P S-ów, tym jest lepsza płynność. A Fraps i Action mają najlepsze sto dwadzieścia F P S-owe płynność. sto dwadzieścia F P S-owe płynności, czyli filmy, po prostu są z tego programu najlepsze. Nigdy nie nagrywajcie Bandicamem, ponieważ on źle nagrywa, on nagrywa strasznie słabej płynności i potem efekt jest kiepski. Dobra, więc jeśli mamy już materiał sto dwadzieścia F P S-owy, dajemy sobie do Vegasa. W Vegasie sobie mm, go edytujemy, robimy z nim co chcemy. Teraz klikamy Alt plus Enter, czyli Alt Enter i to są moje ustawienia, które ja mam. Czyli wszystko to, co tutaj, to jest dowolne i to jest dowolne. Ale tutaj musi być box. Box ma najmniejszy R S M B z wszystkich, czyli motion blur. No i, ale też jednak go ma i jest po prostu przyjemny w użytkowaniu. Dobra, więc start all new projects with these settings. I teraz pokazuję wam rendery. Rendery y, są takie. Wchodzimy tak. W video, Windows Media Video V jedenaście W M V, osiem megabitów na sekundę, H D tysiąc osiemdziesiąt p, trzydzieści p y, video, custom zaj template, video. Tutaj zmieniamy tylko to na siedemset dwadzieścia p, bądź jeżeli ktoś chce, to tutaj wpisujemy, jeśli ktoś ma, nagrywa Full H D, to wpisujemy to. Ale ja w H D normalnym. Teraz tutaj zaznaczamy na square, ponieważ inaczej to będzie tak jak w kinie, a my chcemy tego. Tutaj dajemy trzydzieści, a tutaj zmieniamy na sharper, sześćdziesiąt sharper. I to wszystko, jeśli chodzi o rendery. Więc dobra. Ja byłem RaDzio, ja się z wami żegnam. Pa, pa. Jeszcze pod koniec zobaczycie, jak wygląda taki materiał wyrenderowany tą płynnością.